Cześć, nazywamy się Nela i Oliwia Bojary. Jesteśmy z klasy czwartej A Szkoły Podstawowej w Prusicach. Razem z koleżankami przygotowałyśmy projekt. Naszą inspiracją na ten projekt były cheerleaderki. Musieliśmy zbierać opakowania po chipsach i ch- lub chrupkach. Yy, su- sukienka jest zrobiona z folii bąbelkowej, do, do której je, są na dole przyszyte opakowania po chipsach. Pod tym są jeszcze przyczepiona folia bąbelkowa, z tyłu jest przyszyty zamek błyskawiczny. Przeznaczenie użytkowe tego projektu to urozmaicenie imprezy sportowej. Wpływ tego projektu na środowisko to wykorzystanie odpadów plastikowych. Zalety tego projektu to oczyszczenie środowiska, a wady to, że nie można tego prać. Nasz projekt prezentuje się tak.
Cześć, mam na imię Hania i biorę udział w konkursie Upcyclingowy Zawrót Głowy. Moja grupa przygotowywuje strój cheerleaderki i ja robiłam pompony ze starych worków foliowych. Każdy w domu ma tych worków foliowych bardzo dużo, a można je wykorzystać w fajny sposób.
Witam, nazywam się Zosia Czarnecka. Uczestniczyłam w projektowaniu i wykonaniu ekologicznego stroju dla cheerleaderki. Moim zadaniem była pomoc w zbieraniu opakowań po chipsach i w przygotowaniu pomponów.